Jeżeli chcecie kupić najtańsze coinsy przez PaySafeCard, zapraszam Was do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja, jak widzicie, nasz skład wygląda tak, jak wygląda. No, z Suarezem na ataku, dalej próbujemy coś zrobić. Jeden punkt w lidze trzeciej, musimy dojść w końcu na którymś końcu do ligi pierwszej, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Czas to zrobić. No i jak widzicie, przejdźmy do tego meczu. Nic więcej nie będę mówił. Miejmy nadzieję, że paczki dzisiaj też będą ciekawe, o ile takie zdobędę. No i zobaczmy pierwszego przeciwnika na dzisiaj. Żółte stroje moje, które grałem chyba od początku tej serii naprawdę. No i zobaczmy, co ma nasz przeciwnik za skład. Nawet nie wiem, kim jest ten napastnik, ale gdzieś tam ta Bundesliga, no nie jest najlepszy, najszybszy ten atak. Miejmy nadzieję, że sobie po prostu poradzimy z tym kolesiem i tyle. Dobre dośrodkowanie i to może być 1-0, to powinno być 1-0 dla przeciwnika. Tak jest, no kurde, błąd głupi, ja w obronie zrobiłem taką dziurę. Wstyd tylko, no zobaczcie, tyle mu zostawić miejsca w środku pola, no to trzeba być mną. No i przegrywamy 1-0 niestety. Dobrze, teraz Rakitic, strzel to, tak jest, od razu praktycznie wznawiamy grę od zera. Tutaj zobaczcie, zostawił zbyt dużo miejsca Rakitic z pierwszej piłki przy bliższym słupku, jest 1-1. No, trzeba zbierać te paczki, może znowu trafimy kogoś dobrego. Jeszcze Rakitic ładnie się obrócił. Ajajaj. No i znowu taka piłka poszła między moją obronę i no chyba stracę bramkę kolejną. No kuźwa mać, jak można tak? Gdzie jest ta obrona? Co z tą obroną się dzieje? Mam naprawdę trzech dobrych obrońców. Gram formacją właśnie z trzema obrońcami. Zobaczcie, co to za dziura w ogóle była. No porażka totalna. Drugi strzał, druga bramka przeciwnika. Szkoda, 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 że tak w tak głupi sposób jeszcze straciłem piłkę no i zobaczcie, no moja obrona nie potrafi go dogonić, gdzie wszyscy mają kondycję na 99. Kto to jest ten Modest, to nie wiem. No ale cóż, trzeba grać dalej. Dawaj, Rakitic. Wysuń, wysuń, wysuń i Suarez. Dobrze, tak jest. 2-2, 2-2. No kurde, no nie mogę. Taki mecz, gdzie wydaje się, że nic się nie dzieje i nagle albo z jednej strony, albo z drugiej strony idzie akcja, jest gol. Naprawdę, niewiele się dzieje oprócz tych bramek w tym spotkaniu. Nie ma jakichś stuprocentowych okazji. I w ogóle dziwne mam uczucie tego meczu. Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia. Może jestem na kacu dalej? Teraz Suarez, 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 biegnij, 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 biegnij. Jesteś sam na sam, musisz to strzelić po prostu. Musi... I nie! Suarez, jak? How po prostu, how? How do you do? Ale no jak?
Teraz. I strzał. Tak jest! Nie, co? Samobój! <laughs> O nie! Jak to wpadło? A, tak, jak to był samobój, to ja naprawdę nie wiem jak... No, gdzie tu jest kuźwa samobój? Gdzie tu jest samobój? Naprawdę nie mam pojęcia. No ale gol samobójczy 3-2. W końcu wygrywamy w tym spotkaniu. No i miejmy nadzieję, że tak dalej pójdzie i strzelimy jeszcze jedną bramkę. Tymczasem przeciwnik sobie biegnie, wbiega w pole karne i zaraz stracę bramkę. Nie, nie stracę chyba. Dobrze. Suarez. Dawaj Suarez. Na pełnej szybkości. Tak jest. Suarez. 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 Odejdźcie, odejdźcie obrońcy, znaczy napastnicy. Czemu oni wbiegają w piłkę? Fuck! Naprawdę, no. Biegną i mi wbiegają w piłkę, no. Razem ze mną biegną. Po co to tak? Koniec pierwszej połowy. Wygrywamy 3-2, ale spotkanie naprawdę strange, że tak powiem po angielsku. Dziwnie, dziwnie się czuję. Ale wygrywamy, co jest ważne. Dobrze, Suarez, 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 faul, karny, karny, powiedzcie, że to jest karny, czy przed polem? Tak, to jest rzut karny, tak się położył Suarez, troszeczkę chyba udał <laughs> ten upadek. No i zobaczymy, czy wykorzystamy ten rzut karny. Zobacz, tu minęliśmy, on go łapie za koszulkę, a dopiero Suarez jeszcze biegnie, biegnie i na linii pola karnego się przewraca. Dzięki bardzo, Suarez, miejmy nadzieję, że trafimy do bramki i będzie 4-2, a jak będzie 4-2, to oznacza, że już są dwie paczki. Lewy górny? <gasps> Nie, no jak? Nie mogę, nie mogę, nie mogę. I nie piszcie w komentarzu mi, że on słyszy to, co mówię, bo ja nie mam podłączonego mikrofonu pod PlayStation 4, tylko do komputera, więc to jest inna sprawa i naprawdę on nie słyszy to, co ja mówię. A teraz może dobitka? Nie, nic z tego nie wyjdzie. Dobrze, Suarez. Pięknie, jeszcze jednego min. Jeszcze jednego min. Dobrze, Suarez. No nie, rób mi tak. Oh god damn it. Uuu, przypilnujmy go, przypilnujmy go. Nie straćmy bramki, nie straćmy bramki. I jeszcze ten bramkarz, Szczęsny, ja cię błagam. <laughs> Cała moja obrona w piździec poszła. No zobaczcie, trzech, jeden tu, drugi. Oni biegną, jakby chcieli, a nie mogli. Ja naprawdę tego nie rozumiem. Dobrze, teraz Kanaes. Dobrze, jest Aspas. Aspas, nie! Jak ja nie trafiam tych 100%, to jest niedorzeczne wręcz. No ale 3-3, muszę coś strzelić, muszę. No gdzie ten obrońca pobiegł? Dlaczego on pobiegł do przodu? Nie, poczekajmy, poczekajmy, on będzie podawał. Będzie podawał. Nie no, Szczęsny, rzuć się pod tą pierdzieloną piłkę, a nie nad nią. Nie rozumiem, jak ja przegrywam ten mecz. Naprawdę nie pytajcie, nie mam zielonego pojęcia. Nie wykorzystuję takich sytuacji, koleś gra przeciętnie, a ja tracę głupie bramki. Ha! To faul karny. Tak, teraz muszę strzelić, tylko czy ja strzelę w lewy górny? Czy gdzie ja strzelę? Co ja zrobię? Nie wiem. Oh god.
Nie wiem w ogóle też jak... Aha, no dobra, wbił się w nogi, a Aspas się wyłożył. Dobra, teraz pytanie, gdzie ja strzelę? Czy znowu strzelę w lewy górny? Czy w prawy? Jajku, znowu dylemat. Muszę teraz trafić. Lewy górny znowu. Jaż tym razem wpadł, chociaż dobrze się rzucił. 4-4. Jeszcze jedną bramkę wsadzę mu. Obiecuję wam. Obiecuję wam. 100%. Dobrze. Tam wybiega. Dobrze, Jesus Navas. Nie! To jeszcze raz. Nie! Wyłożył się na glebę! Ha! Please! <laughs> Strzelmy, bo to... Bo nie. Dobrze. Teraz ta akcja. To jest gol. Suarez. Obróć się. Wysuń, wysuń. Proszę cię, proszę cię. Nie, no jak nogą? Jak nogą? Nie rozumiem, nie rozumiem. Tak bardzo. Teraz może Rakitic, dośrodkowanie. Dobi. Nie. Na was. Proszę cię, miałeś fake shota mi zrobić. Naprawdę, bardzo prosiłem o fake shota. Już myślałem, że karny, ale no 4-4. Jak ja nie trafiłem tyle setek, to nie wiem. Zapytajcie mojego sobowtóra jakiegoś, który gra lepiej ode mnie w FIFA. Niestety 4-4. No i szkoda, szkoda, szkoda tego wyniku, naprawdę. Bo myślę, że no właśnie, karnego mogłem strzelić. Miałem tyle setek, że to niepoliczalne wręcz. Tutaj zwaliłem na przykład tą akcję. No i zobaczmy, jeszcze chyba z 6 żółtych kartek ogólnie było w tym spotkaniu. Zaraz to zobaczymy w statystykach, zobaczcie. No miałem trochę więcej tych szans i naprawdę one były bardzo, bardzo klarowne. I faule, zaraz zobaczymy żółte kartki, czy gdzieś tu jest. Żółte kartki, 5 żółtych kartek ich było. No, także 4-4, paczka za to jest jakaś? Przypomnijmy sobie zasady paczki Chema. Chyba zwykła taka złota za 5000, bo jak wiecie, zmieniłem później zasady odnośnie lig, tak? Także żeby było ciekawiej. Więc jedna paczka za 5000, szybko otwieramy, pyk i zobaczymy, co w niej jest. Jeszcze w jakimś moich paczkach jest. A, jest darmowa jedna, no tak. Zobaczmy, co w paczce, nic ciekawego. No ale wszystkich do klubu muszę wysłać. I jeszcze mamy darmową paczkę od EA w ramach świąt, także kocha nas EA. Tutaj mamy tą paczkę. Jedna rzadka karta, nie można tego zdiskardować. Jak widzicie, <laughs> mamy Saganowskiego i to tyle. Także zaraz przechodzimy do drugiego spotkania. Zmieniłem trochę skład i postanowiłem wpuścić Valerę, który mam 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek zamiast właśnie Jesusa Navasa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co wyjdzie z następnego spotkania. Miejmy nadzieję, że w końcu zgarniemy 3 punkty w lidze numer 3. No i przejdźmy do spotkania po prostu. Zobaczmy, jakim składem dysponuje nasz przeciwnik Breitlinger i ma lewy, Vargas. No, połączenie właśnie BPL i Ligi Niemieckiej, Benatia. No jak widać mocny, naprawdę mocny skład ma i będzie ciężko z nim wygrać, ale postaramy się. No, Lewandowski sam chyba meczu nie wygra.
Louis Remi. Sam Remi. Dawaj, sam, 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 sam. Sam, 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 sam. Uuu, broni Courtois. No znowu nogami jakoś tak, no ale nie wpadło. Okej, teraz dośrodkowanie Clichy'ego i tam powinien ktoś się znaleźć. Nie ma nikogo, ale może Sania na dobitkę. Sania! Pizgnij! Dobrze, dobij! Nie, nie, kładź się, po prostu dobij! <laughs> Willian, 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 Willian. Dobrze. Willian, ładnie. Ładnie. Willian, zabierz piłeczkę, strzel! Nie! Dobre akcje tworzę, ładne nawet niektóre, wychodzą całkiem nieźle, a nie potrafię nic z tego zrobić. Clichy, do środka. Boom. Okej, nie. Dobrze, dobrze, nie było spalonego Remi. Biegnij, biegnij, biegnij. Strzel, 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 strzel! 1-0! Louis Remi! No to mi się podoba, w końcu coś wpadło. Po jakiejś akcji ładnej, gdzie znaczy ładnej, no wypuszczenie Remiego, pokazał się na pozycji, nie spalił. I to mi chodzi, o to mi chodzi. Tak jest, bardzo dobrze. Tutaj jeszcze dawał się łapać obrońcom, ale na szczęście obok Courtois i mamy 1-0. Dobrze, piękna górna piłka. Dobij, dobij, dobij. Nie, Remi! Fucking! Jak mogłeś to... No nie, nie, z prawej nogi, z prawej zawinąć rogala do bramy. Tak się kończy pierwsza połowa, nieszczęśliwie dla mnie. 1-0 tylko, co nie daje mi nic pewnego w drugiej połowie, ale mam nadzieję, że jeszcze jakaś brameczka wpadnie. Dobrze, teraz Clichy. Co ty tu kuźwa robisz? Nie wiem, ale strzel to tak, Clichy, brawo! No, 2-0. Nie wiem, co on tam robił, nie wiem, po co on tam był, ale strzelił. Fajnie, że się nie wraca na swoją pozycję. Naprawdę super, ale jak stracę przez ciebie bramkę, Clichy, to będzie na ciebie. No, góra. Dawaj, Luik, dawaj, Luik, omijesz go. Tak jest. Remi, strzel. No w końcu 3-0, 39 minuta, przypadek nie sądzę. No i wygrywamy bardzo ładnie to spotkanie. To już nam daje dwie paczki, może Rage Quit, to będą trzy paczki. Kto to wie, kto to wie. No tutaj przeciwnik się pomylił w obronie i na szczęście wygrywamy te 3-0. Nie! Fuck, jeszcze myślałem, że obronię to moim obrońcom, ale niestety nie udało się. Dobra piła przeciwnika, no i niestety jest 3-1. No ale to dalej nam daje dwie paki, jakby nie patrzeć. Tak. Mamy faul i Suarez podejdzie do tego rzutu wolnego na pewno. Nie Willian. Suarez, którego wprowadziłem. Zobaczymy, jak z celnością Suareza. Suarez to powinien być gol. Tak jest! No wolne po prostu siadają. 4-1. Pięknie Suarez to wpakował. No i jak widzicie, Lewandowski się nie cieszy. <laughs> Nie dziwię mu się. No ale Suarez naprawdę zapakował to pyk idealnie nad murem, idealnie w okienku.
Dobrze, przeciwnik wypuścił po raz kolejny. Czy... Wow, Courtois, naprawdę! <laughs> Nie graj w siatkówkę, ja cię proszę, Courtois, złap porządnie piłkę jak możesz. Oj, ten Courtois co robi, a teraz możemy stracić bramkę, bo się... Rzut karny, tak jest, rzut karny, no. Tak to jest, rzucę się chyba w prawy górny, zaraz zobaczymy, gdzie się rzucę, Sania faulową. No ale to dzięki temu, że Courtois postanowił pobawić się w siatkówkę. No i faulujemy tutaj kogoś. Jak widzimy, wyraz twarzy nie był najlepszy. No i teraz lewy. Lewy w lewo powinien strzelać. Lewandowski, ale rzuca się w prawo. Taką mam przeczucie i tak jest, Courtois to wybronił. No przeczucie było niezawodne, jak widać. Idealnie, koleś strzelił idealnie w okienko, ale Courtois mimo to wyciągnął to. 4-1 i teraz na was dośrodkowujemy, wybijamy, jest koniec tego spotkania, mam nadzieję. Przed pole zagrał, pewnie będzie chciał z daleka gdzieś tam uderzyć. No, Courtois, proszę cię. Proszę cię, Courtois, nie rób mi tak. <laughs> Weź się uspokój, człowieku. Koniec, koniec, wygrywamy 4-1 i przechodzimy już do paczek, nie ma co pierdzielić głupot. Pierwsza paczka za tą wygraną 4-1. Zobaczmy, kto w środku w paczce z Griezmannem. Carvajal, całkiem spoko, przyda się na pewno, jeżeli będę budował skład z Ligi Hiszpańskiej, taki z czterema obrońcami, to jak najbardziej Carvajal się tam przyda. Druga paka, Eden Hazard na paczce, a w paczce może być Eden. Nie, niestety nie. Gibson, nic ciekawego, Janmaat, także słabo. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak prezentuje się mój skład, tak prezentują się karty, które do tej pory trafiłem w tej serii. Nie wiem, czy wiecie, mam nadzieję, że paru z was to interesuje. Takie właśnie karty trafiłem. No, wiecie, Suarez to już naprawdę zwróciła mi się ta cała seria do tego Courtois i myślę, że jesteśmy załatwieni. Także to było na tyle. Jeżeli podobało Ci się, zostaw łapkę w górę i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.